Witam was wszystkich serdecznie, serdecznie w kolejnym odcinku z Ori i nie wiem, czy jakimś takim nie bardziej końcowym. Zrobiliśmy ostatnią misję szczerze dla... Ale daj mi spokój. I co teraz mam zrobić? Znajdź i odnów górę. No, odnowiłem górę. Czekajcie, tutaj na dole jest ten. I tam chyba jest przejście jakieś na prawo, myślę. Tak mi się wydaje troszeczkę. Jezu, koledzy, przepraszam was. Czekajcie, chciałem iść. Nasze robaczki, kochane. Dobra, pokonaliśmy to gówno. Nie mam życia tak naprawdę, więc to będzie hardcore tutaj zrobić cokolwiek, myślę. To nic nie ma, chyba że... Głupi nie jestem. Takie coś by nie było dla beki. Uuu, ostatnia brama. Daj mi tutaj zrobić... Nie można, dobra, to zrobię tutaj. Chodzi mi to po prostu o to, żeby mieć te... Dobra, odnowimy to. Uspokoimy cały wulkan. Tylko nie gadaj, że to będzie koniec gry, bo wtedy ja troszeczkę przewaliłem, że odcinek skończyłem. O, idzie nasz...
O ty ptaku. Nie dzwoń do mnie, kurde. Przepraszam, musiałem to włączyć. No dobra, spłonęłem. Kurde, muszę szybciej to zrobić. Dobra. Czyli dobrze zakończyłem tamten odcinek. To jest, widzę, że na czas. O Boże, zdążyłem. Miałem jedno życie. Boże, skichałem, dobra. Nie mogę tracić tyle życia. Dobra. O, czy to mnie zabija na sekundę. Okej. Nie ma sprawy. Dobra, jest dobrze chyba. Tak mi się wydaje, że lecę dobrze.
Proszę wstawaj, Ori! Kurde, ktoś nas może uratuje. Nasz Naru, gdzie jest Naru? Ale drzewo, byle żeby drzewo odzyskało cały las, życie odzyskał. Dawaj, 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 Ori, dasz radę, ja w ciebie wierzę. Ja to pokieruję, dawaj, nie mogę skakać, więc to już jest chyba... Czy to jest finał? Czy to jest smutny finał? Lecisz, lecisz, Ori. Ciekawe, gdzie jest właśnie nasz... O, albo nie. Dobra, jesteśmy teraz Naru naszym. Dobrze pamiętam, że to był Naru. Czuł, że w tą grę w 2-3 dni przeszedłem. To jest jego dziecko tak naprawdę, nie? Jak dziecko, można powiedzieć. Rozumiem, rozumiem tutaj. Cały las płonie, nie. Jezu, nasza kura zmieni zdanie. Bo zrozumiała teraz wszystko. No szkoda tylko jej dzieciaków, nie? I wszystkich innych. Nie, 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 nie. I kura nie żyje. Co ty gadasz? A co z jajkiem? Co z tym maluchem?
Gdy zapanował spokój. Ale pięknie to wygląda. Jak ja na to patrzę, to tak mi się zawsze podoba to wszystko. To jest tak pięknie malowana przygoda. Przeżyliśmy krótką, ale za to świetną historię. Znaczy w przygodę. Inne duszki są. Jest jajeczko. Żeby zapamiętać kurę, kolejnego przyjaciela. No nie gadaj! Się jeszcze wykluje. I napisy pewnie będą. Napisy będą. No strzelę was w cholerę. Ori się zakończyło, jak widać mamy koniec serii. To jajko chyba jest kontynuacją drugiej części, bo wiem, że jest jeszcze druga część, którą też oczywiście posiada. O, nie tak. Tak, widzieliście, mam wszystkie osiągnięcia zdobyte prawie. Ale dobra, mniejsza o to. Czy mogę to skipnąć? A, co ja mogę wam powiedzieć? Świetna przygoda, bawiłem się super, może to było dla mnie, nie wiem, dzień, dwa, ale była świetną, świetną grą. I widzimy się na pewno kiedyś w Ori i Wipe of the Lips, czy jakoś tak. Coś tam było. Wisps of the Wind? Coś tam było chyba. Wisp, chyba szepty wiatru, coś takiego. Więc do zobaczenia do kolejnych odcinków z kolejnych serii. Do zobaczenia i cześć.